Tak czy nie?
Ja sobie zapiszę, żeby to wszystko było jeden. Podejście, tak? Co się pisze jako jeden? Że podszedłeś, tak? Michał podszedł.
To jest pana interpretacja.
Michał podczas...
Dobrze, pokaże pan dowód osobisty? Dokument tożsamości? Czy odmawia pan okazania?
Spisuję sobie od razu... Czekaj. Michał podczas rozmowy zdenerwował się.
Nie, proszę pana, ja się nie zdenerwowałem, tylko to jest, to jest przedłużanie tematu, nic pan nie załatwia w sprawie.
Ale to jest mój raport. Pozwolisz, że ja piszę w urzędzie.
Dobrze. Tylko to znowu nie dotyczy sprawy, do której pan tu przyszedł, w sprawie, której pan tu przyszedł.
Do... Taka paranoja. Dali mi kartkę z pisaniem, a teraz nie mogę pisać. Patrzcie, jaka paranoja do kwadratu. Co tutaj napisałem? Michał podczas rozmowy zdenerwował się i nie miał wyboru, nie potrafił przetrwać rozmowy, wszedł w skurcz i... I co zrobiłeś? I wykazał się... Czym się wykazałeś? Co mam tu napisać teraz?
No to jest pana raport.
No właśnie, ale tutaj od ciebie teraz. Ten fragment potrzebuję od ciebie.